Oj. Uuu, fajne.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Patrz, jakie ładne schodki.
Miał ktoś pomysł? Nie? O, basen faktycznie został. Mm, tam też są takie schody.
Witajcie w kolejnym odcinku.
Cześć.
Ale to fajnie wygląda, w sensie ta architektura tego jest taka dość ciekawa. Jest jakieś przejście?
No, tam są jakieś koce materacy. Coś tam neny robią.
Na pewno większość z Was kojarzy to miejsce. Opuszczona willa, opuszczony hotel, pensjonat. Został tutaj zamordowany szesnastoletni chłopak. Chodziło, chodziło o dziewczynę. Wiecie, w takich miejscach często przesiadują osoby, młodzież. Ale tu jest ładnie.
No szkoda, nie?
Tędy też przejdziemy na pewno na tamtą stronę. To wejdziemy sobie tutaj do góry.
Mm.
Ale to jest ciekawe, że właściciel dostał pozwolenie na budowę tego.
A jak już wybudował, to mu te pozwolenie odebrali.
Bez sensu.
No, takie absurdalne trochę. No, ale wiecie, jak już ktoś coś wybudował, wtedy można mu odebrać pozwolenie, żeby może to przejąć.
No.
Ale tu jest ciekawie.
Gdzie my wyjdziemy?
Hu, hu, hu.
Hej, ominęliśmy piętro chyba na dole.
No nie no, to są te schody tutaj, te środkowe.
Aha, tak.
Są te środkowe schody, którędy myśmy weszli. No i tak to wygląda.
Uważaj na głowę.
Widoczki też są tutaj zacne. O, tak jak wcześniej wspominałem, doszło tutaj do tragedii. To miejsce już wielokrotnie pojawiało się na innych kanałach urbexowych, gdzie tak dość dogłębnie, dokładnie opowiedzieli całą historię. Jest to już dobrze znane, także... Dobra, ja sobie tutaj zerknę na górę.
Ach, na górę.
No.
Już na górę? Nie, ja nie idę. Dobra, nie wiem, idź, nie idź.
Mm, tu niestety nie ma możliwości chodzić po tym dachu. Dobra, idziemy na dół.
Nie ma tam? Nic nie widać?
Tutaj jest tylko kawałek betonu, a reszta jest wszystko już zerwane. To tak jak widać od spodu.
Mhm.
Fajne miejsce do kręcenia teledysków. Spójrzcie tylko.
Jesteś tutaj? No ale ekstra miejsce.
No całą panoramę miasta znowu widać, nie?
No, bardzo ładnie tutaj jest.
Takie małe wszystko. Nie wiem, tam na dole jeszcze był jakiś garaż czy coś?
Na to wyglądało, tylko że to wszystko było też tak zasypane.
Mhm.
Ale za chwilę spróbujemy tam się jeszcze rozejrzeć.
No i koniecznie trzeba to pokazać z zewnątrz. Robić raczej, nie.
Dobra, to przejdźmy sobie na dół. Tutaj wyjdziemy na zewnątrz. Fajny, ogromny obiekt o ciekawej architekturze. Kolejny niszczejący, popadający w kompletną ruinę. Jedyny plus tego wszystkiego to to, że możemy odwiedzać takie miejsca. A co tutaj? Okej, tutaj też jest. Tylko czy ja tutaj zejdę? Czy ja tutaj zejdę? O kurczę. O kurczę.
Aha, tu jest ten garaż, okej. I wyjdziemy sobie tędy. Słyszysz mnie?
Ja jestem tu.
Ja też.
Ja tam nie wchodziłam.
A ja tutaj, bo ja zszedłem na dół i zaraz wyjdę sobie tutaj tędy. Bardzo ładnie to wygląda. Szkoda. To by było na tyle w tym odcinku. Przepiękna willa o ciekawej architekturze i pięknej panoramie.
Pięknej panoramie.
Niestety już popadający w kompletną ruinę. O dość takiej smutnej historii. No ale cóż. Trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się za tydzień w kolejnym filmie. Trzymajcie się i cześć.
Cześć.